Z Ewangelii według świętego Marka. Przyprowadzili oślę do Jezusa i zarzucili na nie swe płaszcze, a On wsiadł na nie. Wielu słało swe płaszcze na drodze, a inni gałązki zielone ścięte na polach. A ci, którzy go poprzedzali i którzy szli za nim, wołali: Hosanna, błogosławiony ten, który przychodzi w imię Pańskie. Niedziela Palmowa kończy okres Wielkiego Postu i wprowadza nas w Wielki Tydzień. To najważniejsze wydarzenia w życiu Jezusa i najważniejsze wydarzenia dla naszej wiary. Tak wiele otrzymaliśmy od Boga w tym czasie Wielkiego Postu. Jezus pokazał nam swoją miłość, której sam doświadczył w relacji z Ojcem i Duchem Świętym. I zaprosił nas w tym czasie, szczególnym czasie, byśmy powrócili do Niego jako Jego umiłowane dzieci. Dzisiaj warto byśmy postawili sobie pytanie, co my damy Bogu w tych ostatnich dniach przygotowujących nas na święta Zmartwychwstania Pańskiego. Wiele otrzymaliśmy, dajmy więc Bogu siebie. Dajmy Mu swój czas. Te najbliższe dni, Ewangelia, znaki, które zobaczymy w czasie liturgii, to bardzo konkretne słowo Boga do nas, słowo miłości, słowo, które prowadzi nas przez śmierć do życia, do życia, które daje nam szczęście już dzisiaj. Pójdźmy za Jezusem. Pójdźmy za Nim nie tylko w zewnętrznych gestach i pięknych okrzykach Hosanna, ale pójdźmy z Jezusem na Golgotę. Jeśli z Nim umrzemy, razem z Nim powstaniemy do życia.